Siemano wariaty!
Siemano wariaty, witam was w odcinku. Po kwarantannie lecimy sobie tutaj z luźnym odpalaniem petard. Tak zwanych boomerów, znaczy to jest test, ale będziemy je luźno odpalać, bo to jest shit totalny. Od Triplexa.
Ciężkie jak.
14 sztuk, 8 zł. Co my tu mamy? 56 gram na opakowanie.
A kategoria F2, triplex.
F2.
Ogólnie nie, no testujemy wszystko.
Sztuk jest 14.
Testujemy wszystko, co się da. Ciężkie są dosyć, nie?
Są ciężkie, no bo one są wypełnione tym, gliną.
Tak jest, słuchajcie mordy, wbijajcie na bieguna, tam możecie je zakupić, macie link w opisie.
Kod obciągator, znaczy marcinator.
Marcinator mamy tak, nie mamy garka, ale coś tutaj pokombinujemy, bo ciągle garki to nudne. Ale mamy takie błoto, ogólnie rzuć na luźno, na twarde, pierdolnij tam.
Dobra,
Zobaczymy, co to jest za bajer.
rzut na luźne, niedaleko.
Tylko uważać na gips.
Glinę.
Mhm.
O, tu masz.
<laughs> Mhm. Patrzcie, jaka siła destrukcji. Można powiedzieć, że takie pukawki, nie?
Tak. Dobra, teraz do błota dawaj, na szybko.
Dawaj, dawaj mordzie, dawaj. Dobra. 8 zł za 14 sztuk, tak? O, fajnie się wbiło, nie?
XD.
XD. Dobra, to weź co? Dobra, no to... Dobra, to ten, Wojtuś, tu w piasek. Weteran.
Jakiś luźny.
Tu jest dosyć miękko. Jak widać susza jest, bo tutaj zawsze było mnóstwo wody, a teraz jest nasrane. Nie?
No nie.
Oczywiście z kodem Marcinator macie 15% zniżki.
Oto. Nie nagrałeś, jak leciała rakietka.
<laughs>
Jeszcze raz, pa, bo
Nie. Weź ten.
to musisz nagrywać, patrz, jak rakietka leci.
Co ty gadasz?
No.
Nie zauważyłem tego. Oczywiście odcinek się wam podoba, łapa w górę. Testujemy wszystko, co się da. Od pikolaków po shit, po zajebiste petardy, wyrzutnie. Za jakiś czas będziemy testować duże krowy. Czyli duże wyrzutnie.
Pa, nie, bo to wyleci jak rakietka.
Ty! <laughs> Faktycznie tej. Czyli polecamy ogólnie wbijać w ziemię, bo lecą jak ten, jak spadochronówki.
Fajniejszy efekt.
Tylko w mieście uważajcie, bo ktoś może dostać w łeb. Dla mnie ocena to już mówię
Nie wiem, 8 zł, 14 sztuk.
tylko takich mocnych pikolaków, nie?
To dać dzieciom, że myślały, że są duże. <laughs> Bez kitu.
Szczerze, sami to ocencie, dla mnie to jest tam...
Bez kitu, no z 2 na 5. Bo to dodaję wysoką, wysoką ocenę, bo jest dużo.
Patrzcie konstrukcję w ogóle tych petard.
No to jest coś na ten typ tego, kurde. FP5. Next 4. Co? To jest na czarnym prochu na 100%. Weź ją złam.
No tak, 4 gramy. A nie wolno.
Tutaj na piasku.
Nie wolno.
Wiem, że nie wolno, ale my pokażemy.
Policja nas będzie ścigała.
No na pewno, zamkną nas. Się. Mhm, czarny proch.
I to...
Czy nie?
Nie, no to jest normalnie fotobłysk chyba. Normalna mieszanka.
A weź to tak, poczekaj. Podpal tego lontatu. Zobaczymy, jaki będzie ten. Jakie będzie spalanie. Jak będzie wolne, to jest czarny proch. Może być ogólnie jako fotobłysk, ale tutaj, z tej strony jest. Ale słabej jakości, nie? Wybuchnąć nie wybuchnie, bo jest... Mhm. Jest, faktycznie nie jest na czarnym prochu. To na słabszym fotobłysku. To...
Nie no, 4 gramów to na pewno nie ma.
Nie. Jakby to miało 4 gramy, to by waliło po uszach jak cholera.
Proste. Czyli kłamią.
Dobra, to tyle. To tyle w tym odcinku.
Jebać ich. Znaczy, nie polecam.
Kogo? <laughs> Trzymajcie się, zostawcie łapę w górę, fajny komentarz. Wbijajcie oczywiście na Insta, na Pyro Gang i na naszą grupę, gdzie wkrótce też będą konkursy dla was, inne bajery, szmery.
Na Instagrama. Tak jest.
Pozdrawiamy was wszystkich mordy. Nara.
Kochajcie mnie, siema.
No i co, mamy dla was bonus, mordy, bo weteranowi się nudzi.
Bonus mordy.
Odpala słoneczko z tych kurwa pierdziawek.
Bonus mordy.
Ej, ale... Ej, czekaj, tą siatkę trzeba odsunąć, bo jak wleci do środka, to będzie rozpierdol.
Może wleci.
Dobra, dajesz czadu. Tylko se rąk nie popal. Ale będzie jebnięcie, człowieku! Dostać rykoszetem w głowę.
No blisko byłem.
O, siara. To jest siara, to nie jest czarny proch. To tyle. Trzymajcie się.
A jeszcze test na komputerze.
No, test będzie na komputerze tych bomber od Triplexa.
A to wrzucimy do tego odcinka, czy do osobnego?
To będzie w osobnym już, nie?
No dobra, dobra, dobra. To się mano.
Elo.
Wydostał.